Siema! Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku mojego takiego wideobloga, wideodziennika, który zdecydowałem się poprowadzić w związku z Waszymi propozycjami, prośbami. Dziennik ten będzie przedstawiał moje przygotowania do... Wróć, za dużo bym powiedział na początek. Dziennik ten będzie przedstawiał etap budowania masy mięśniowej, na którym jestem już dokładnie piąty dzień, ponieważ rozpocząłem ten etap 1 września. Mamy 5 wrzesień, sobotę. Jestem także po ciężkim treningu pleców, który dla Was tak w skrócie zrelacjonuję. Zapraszam. Może trochę przesadziłem z tym ciężkim treningiem, ponieważ dopiero się rozkręcam, jeżeli chodzi o jakieś tam ciężary większe. W czerwcu rozpocząłem okres roztrenowania, który łącznie trwał 3 miesiące, więc no nie da się po prostu po takiej przerwie od razu dźwigać nie wiadomo ile. Zresztą wszystko trzeba robić z głową, aby uniknąć tam jakichś niepotrzebnych kontuzji, prawda? Dobra, pierwszym ćwiczeniem było ściąganie drążka wyciągu górnego do klatki, 4 serie po 10-12 powtórzeń. Następnie zrobiłem martwy ciąg i tutaj już w ogóle nie szalałem z ciężarem, ponieważ martwego nie robiłem dobrych kilka, a może i nawet kilkanaście tygodni. Zrobiłem 4 serie po 10-12 powtórzeń. Dwie ostatnie zakończyłem zaledwie na stówce. Kolejnym ćwiczeniem było wiosłowanie sztangą w opadzie tułowia. Tak jak wcześniej zrobiłem 10-12 powtórzeń w 4 seriach. Po wiosłowaniu wróciłem na wyciągi, no i kolejno wykonałem przyciąganie klamer wyciągu dolnego do brzucha oraz przyciąganie klamer wyciągu górnego do klatki. Oba te ćwiczenia w 3 seriach po 12-15 powtórzeń. Trening zakończyłem delikatnym rozciąganiem przy pomocy taśm TRX, no ale o tym za niedługo ukaże się osobny materiał. Dobra, teraz kolejna bardzo istotna kwestia, czyli dieta i suplementacja. Więc tak, po przebudzeniu zjadam 100 g płatków owsianych górskich zalanych 60 gramami odżywki białkowej That's The Whey oraz jakiś owoc, np. banan. Do tego dorzucam kompleks witamin i minerałów firmy Olimp albo QNT oraz osobno 2000 jednostek witaminy D firmy Protego. Jest to mój taki zestaw, który spożywam godzinę przed treningiem, natomiast 15 minut przed jego rozpoczęciem wchodzi jakiś stack kreatynowy, najczęściej jest to Creation od Sport Definition albo Kreatyna X3 od QNT. W trakcie treningu popijam sobie BCA Pro Definition z jakimiś węglowodanami, np. karbonikiem. Natomiast po zakończeniu treningu wypijam ponownie stack kreatynowy z dodatkiem glutanika oraz gram witaminy C. 15 minut później piję 60 gram That's The Whey'a, a godzinę później kolejny posiłek, czyli 100 gram makaronu z pszenicy durum albo ryżu oraz około 220 gram piersi z kurczaka polanych 10 gramami oliwy z oliwek. Trzeci i czwarty posiłek wygląda dokładnie tak samo.
Piątym posiłkiem jest placek owsiany składający się ze 120 g płatków owsianych, 3 jaj, 5 białek oraz 20 g masła orzechowego. No i szósty posiłek, który jest już praktycznie bez węglowodanów. Jest to albo jakaś wołowina, albo jajka, a czasami po prostu białko z masłem orzechowym. Całość daje nam około 4,5 tysiąca kalorii. Najprawdopodobniej będę zwiększał te kalorie z biegiem czasu. No wydaje mi się, że nie ma już tu więcej o czym mówić, ponieważ za jakieś 2-3 tygodnie zrobię kolejny odcinek, w którym umieszczę już zdjęcia porównawcze. Tak więc to chyba było na tyle. Pozdrawiam.